Wrocławski odpowiednik piwnicy pod Baranami? Czemu nie? Organizatorzy Musica Poetica z pewnością nie czuliby się skrzywdzeni taką etykietą.
Na kolejnej już edycji przeglądu piosenki poetyckiej Musica Poetica pojawi się wielu utalentowanych młodych artystów. W sobotę o godzinie siedemnastej trzydzieści na małej scenie Teatru Capitol nie zabraknie bardów, performerów oraz finalistów festiwali piosenek.
Może się spodziewać ogromnej różnorodności. Można powiedzieć, że, dla, że każdy powinien znaleźć dla siebie coś miłego. Każdy, komu nie obca jest piosenka poetycka, piosenka autorska.
Pomysł na ten darmowy cykl imprez powstał z chęci powołania sceny o charakterze poetycko-muzycznej, gdzie młodzi artyści mieliby okazję na debiut oraz promocję swojej twórczości.
Szczególnie właśnie chcielibyśmy zachęcić osoby, które no, nie występowały jeszcze nigdzie, które gdzieś tam piszą jakąś swoją, układają muzykę do cudzych wierszy, do, do swoich wierszy, żeby tutaj przyszły do nas, kontaktowały się i, i, i wystąpiły, zagrały, po prostu podzieliły się z tym swoim skarbem z innymi.
Wszystkim żądnym wrażeń artystycznych polecamy tę imprezę, bo ma ona charakter otwarty.